Pisałem charakterystykę Bolka, robiłem zestawienia wydatków Bolka, wydatków z funduszu operacyjnego, jakie otrzymywał. No nie wiem, kim ja musiałbym być, żeby w roku siedemdziesiątym, w siedemdziesiątym, bo to pierwsza, pierwsza, nota, pierwsza notatka, yy, pierwsze, pierwsze rozmowy, spotkania w siedemdziesiątym roku są, żeby ktoś pomyślał wówczas, że trzeba, trzeba fabrykować na Wałęsę dokumenty, bo wtedy Wałęsa był nikim. Wałęsa był zwykłym robociarzem. Zarabiał tysiąc złotych z groszami. Od służby brał po dwa tysiące miesięcznie w pierwszych miesiącach współpracy, czyli więcej niż ze stoczni. Głównym prowadzącym rozmowę z Wałęsą był kapitan Graczyk. Wchodził również i wychodził w czasie rozmowy kapitan Rabczyński. Kapitan Rabczyński za którymś razem jak wyszedł, zaczął się śmiać i mówi, że mamy go na krzyżyk, przysięgał, że będzie współpracował. <laughs> Za okres, jaki ja, w którym ja byłem na terenie, gdy ja pracowałem w Gdańsku, czyli w latach siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć, na terenie Stoczni Gdańskiej imieniem Lenina był tylko jeden Bolek. Nie było innego źródła o pseudonimie Bolek. Nie było.
Cała nasza wiedza na temat ewidencji operacyjnej Służby Bezpieczeństwa, na temat tego, jak te dokumenty tworzono, gdzie je przesyłano, jak je wytwarzano, nie pozostawia żadnych wątpliwości, że te dokumenty są autentyczne. Poza tym jest jeszcze jeden element sprawy. Jeżeli rzeczywiście wszystko to było sfałszowane, niewiarygodne, to dlaczego pan prezydent Lech Wałęsa już jako prezydent akta te wypożyczył i bardzo skrupulatnie ze swoimi współpracownikami doprowadził do tego, że dzisiaj większości tych akt nie ma? Cui bono?
Warszawa dnia dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Notatka służbowa ministra spraw wewnętrznych Andrzeja Milczanowskiego. W dniu dzisiejszym w godzinach przedpołudniowych zadzwonił do mnie do biura pan prezydent Lech Wałęsa, prosząc o pilne wypożyczenie mu kompletu dokumentów dotyczących jego osoby. Przed godziną dwudziestą drugą razem z panem ministrem Jerzym Koniecznym udaliśmy się do Belwederu, gdzie pan prezydent Lech Wałęsa osobiście od nas przyjął i pokwitował wypożyczenie całości wspomnianych wyżej dokumentów.
Warszawa, dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Tajne specjalnego znaczenia. Minister spraw wewnętrznych Zbigniew Siemiątkowski do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Aleksandra Kwaśniewskiego. W oparciu o dokonaną analizę materiałów aktualnie znajdujących się w Urzędzie Ochrony Państwa stwierdzono, że nie zostały zwrócone do chwili obecnej między innymi dokumenty dotyczące agenturalnej działalności Lecha Wałęsy, notatki i doniesienia agenturalne od Lecha Wałęsy, jego dokumenty rejestracyjne, pokwitowania Lecha Wałęsy na odbiór wynagrodzenia za działalność agenturalną.
My